osiemdziesiątych takiego, takie spotkanie nie byłoby e, możliwe tutaj w tym miejscu. Wyglądało to zapewne zupełnie inaczej. Ale nazwanie tego drugim obiegiem nie jest nadużyciem. To, to pokazuje, że znaczy przede wszystkim, że jest jakiś obieg. Prawda? To znaczy, że są, są i wydawnictwa, i, są, i jest telewizja, i jest internet, i są stowarzyszenia, gdzie się spotykają, są e, zorganizowani. No, przy czym oczywiście, proszę Państwa, no, celem, jak sądzę Państwa, celem naszym jest to, żeby utrzymywać ten stan, rozszerzać, zwiększać e, świadomość i udostępniać informacje, dalej się organizować. Ale tak naprawdę nie można żyć w, no, w normalnym kraju, gdzie istnieje obieg oficjalny i obieg nieoficjalny. Naszym celem właściwie jest, e, jest zmiana państwa, zmiana mentalności, zmiana, te, zmiana tego systemu. No my, ja, ja się bardzo przyjemnie z Państwem spotykać, Państwu zapewne też się przyjemnie, przyjemnie jest tutaj spotykać, jak sądzę. Ale myśmy powinni się spotykać tam, po drugiej stronie. Taki budynek, w którym ja pracowałem półtora roku, z pewną, z pewną nostalgią patrzyłem właśnie przed chwilą na okna mojego y, gabinetu wychodzącego na krakowskie Przedmieście, ale no, myśmy się tam powinni, y, powinni spotykać, a y, to albo, nie wiem, w studio te, telewizyjnym głównych y, telewizji w, w kraju. No i koniecznie będziemy tam spotykać. No tylko trzeba trochę czasu, e, energii. Pamiętam, że w latach osiemdziesiątych to się wydawało, że to też będzie trwało wieczność. No nie trwało wieczność. Trwało znacznie krócej. Ja myślę, że teraz będzie trwało jeszcze krócej.
No, ja chciałbym zauważyć, że według najnowszych informacji to w pałacu spotyka się prezydent z kabareciarzami, więc y, może poopowiemy parę żartów i może też zostaniemy przyjęci. Y, no, mi niestety nie wychodzi, dlatego że to pierwsze spotkanie, y, trochę jestem zestresowany, aczkolwiek my, jest jedna rzecz, która mi cały czas chodzi po głowie. Y, ta, ta postawa władzy w stosunku do obywateli, którą można obserwować, mnie, szczerze mówiąc, niepokoi. I tutaj naprawdę abstrahując od kwestii politycznych, Ale sytuacja, w których ktoś trafia do aresztu, bo na manifestacji spalił kukłę Putina, gdzie stawia się barierki, tutaj na krakowskim Przedmieściu policja chroni tulipany, czy też walka z tulipanami Straży Miejskiej, pacyfikacja namiotu, Michał Stróżyk, pobicie dziennikarza, Gdańsk, gdzie niedawno na manifestacji rozpalono gaz na, na, na ludzi. Ja sam byłem gościem Straży Miejskiej, kiedy na, na manifestacji, czyli tutaj używałem megafonu. Wielu z nas jeszcze, jeszcze te, te, to miejsce odwiedzi i ja, ja tak się zastanawiam, że władzy tak na dobrą sprawę wizerunkowo na tym traci, tak? Jeśli aresztuje się czterdziestu trzech kibiców tylko dlatego, że mają transparent, to co miało miejsce w Białymstoku. Oni nic nie robili, mieli po prostu transparent antyrządowy i dzisiaj w internecie krąży zdjęcie mandatu za to, że ktoś obraził premiera. Więc pytanie, czemu władza tak, tak robi, tak? Że przecież to się wizerunkowo powinno nie opłacać, a z tego, co wielu z nas sądzi, władza głównie opiera się na wizerunku, czy chce się opierać.
No, władza robi to, co robi, ponieważ czuje się bezkarna. To, to widać było od samego początku. Znaczy ta władza miała od, z, zaraz na początku, może jeszcze zanim była władzą, to już było, ja widziałem to od dwa tysiące piątego roku. Oni mogli robić te wszystkie rzeczy tylko dlatego, że mieli przyzwolenie. No, mieli przyzwolenie, jak powiedziałem, wpływowych mediów, wpływowych ośrodków opiniotwórczych i, e, i oni się do tego przyzwyczaili. Znaczy oni uważają, że im wolno, bo nikt ich za to nie krytykuje, a w każdym razie nie krytykuje się ich w sposób dostrzegalny. Ja myślę, że to jest także i, i może przede wszystkim dowód na zdegenerowanie dużej części naszej opinii publicznej, także naszych mediów. Dlatego, że takie wypadki to powinny być nagłaśniane, prawda? Powinno się coś dziać, powinny być protesty. Tymczasem co my obserwujemy? Obserwujemy wypowiedzi dziennikarzy, którzy mówią, no to dobrze, że tego faceta dziennikarza pobili, albo co to za dziennikarz, jak on, nie wiem, jest za, zapisem, prawda? Więc, e, więc jest, jakoś myśmy się już do tego przyzwyczaili, tak jak się przyzwyczajamy, nie wiem, do deszczu, czy do, do złej pogody, czy do zimnej temperatury w zimie, ale to wszystko po prostu jest jeden wielki skandal. A? To jest dowód naprawdę na degenerację dużej części naszej opinii publicznej, że ona toleruje to wszystko.
I stąd ten wizerunek, o którym tutaj pan mówił, jest widoczny tylko dla tych, którzy to obserwują, a bardzo wielu ludzi tutaj, bardzo wielu ludzi z zagranicy tego nie, tego nie obserwuje, tego nie widzi. Bo widzi jest to, co jest napisane w dużych mediach i to jest napisane, prawda, co jest przekazane przez jakieś tam ważne e, ośrodki. E, ja spotykam wielu ludzi, wielu polityków w, w Brukseli czy w Strasburgu, którzy bardzo z nami sympatyzują, ale ich wiedza jest wiedzą kompletnie fałszywą. A jest wiedzą kompletnie fałszywą, ponieważ innej nie mają, no nie mają dostępu. No ja, ja słyszę ciągle o tym, prawda, że no, no to straszne, że was prezydent zginął, no jednak ci piloci, no, no nie można tak cztery razy podchodzić do lądowania, prawda? I, i, i to nie dlatego, że oni są pełni złej woli, tylko oni, oni nie mają tej informacji i bardzo trudno jest dotrzeć z tą informacją. Bo jak pojawi się pierwsze kłamstwo, to później, jak Państwo wiecie, sprostowanie już nie ma takiej mocy. Zresztą mało kogo to y, y, interesuje. Więc y, my mamy do czynienia y, obecnie w Polsce z wielką mistyfikacją. To jest taka, rządy Platformy Obywatelskiej to jest jakaś taka wieś potemkinowska, Państwo wiecie, no, taki, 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 e, taki sztuk, taka się atrapa, tam, tam pod, pod, pełna bajerów, prawda, podmalowana i, i, i wielu ludzi tę, tę, tę atrapę traktuje jako rzeczywistość. Nie tylko u nas, ale także, także i za granicą. No stąd właśnie działalność różnych organizacji, stowarzyszeń, ruchów obywatelskich, takich jak państwa, ma sens. Ja wiem, że to wygląda troszkę jak walka Dawida z Goliatem, a jeśli ja dobrze pamiętam tę historię Dawida z Goliatem, to Goliat chyba nie wygrał na samym końcu, nie?
Ja chciałbym w tym momencie oddać głos Państwu. Może ktoś ma jakieś pytanie, coś, coś chce dowiedzieć się od pana profesora.
Dzień dobry, nazywam się Grażyna Osińska. Ja no, bardzo często czytam pana teksty, a no i aha, bardzo, bardzo cenię pana w ogóle opinię. I, i właśnie chciałabym się dowiedzieć, co myśli pan w ogóle o podziale społeczeństwa, bo my tutaj się czujemy bardzo dobrze we własnym gronie, natomiast jak przejdziemy tam gdzieś troszkę dalej, to widzimy, prawda, kpiących, raczej drwiących ludzi, którzy specjalnie nie, którzy nie interesują się Albo sobie nie zdają sprawy, że sytuacja jest tak bardzo poważna. No, wydaje mi się, że jest poważna. Ten, ten, ten ogromny podział społeczeństwa na ludzi władzy i, i, i przeciwny obóz.
Ja oddając mikrofon panu profesorowi chciałbym zaprosić Ewę Stankiewicz, żeby zajęła moje miejsce, a ja będę podawał mikrofon.
Dziękuję na zasadzie osoby, która zada pytanie, ale najpierw odpowiedź na pytanie pani.
Proszę Państwa, no ja mogę, co ja mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć tylko tyle, że ja pamiętam w latach osiemdziesiątych, że też pa, wielu patrzyło na, na tych opozycjonistów. Pamiętam opinię z różnych swoich kolegów z uniwersytetu, że e, mówiono kąśliwie o, o chłopcach w krótkich majteczkach. Pamiętam to jak dziś. Mówiono o, o opozycji, że to są chłopcy w krótkich majteczkach. No więc e, cóż, no, jest dużo nienawiści i chamstwa w Polsce. Ale no proszę zwrócić uwagę, że ta nienawiść i chamstwo jest wspierane to, i tolerowane przynajmniej od dwa tysiące piątego roku. No to się nie spotyka z, z jakimkolwiek taką krytyką, otporem, jest nagłaśniane. No, prawda, dzięki takim osobom jak pani, cała Polska czy Polska tego drugiego biegu e, e, mogła oglądać przejawy e, no, tej o, społeczeństwa polskiego widzianego tej naj, naj, najgorszej strony. Więc oczywiście, że jest ta agresja, jest, jest niezrozumienie. E, no ale co, no kto powiedział, że nasza sytuacja jest łatwa? No, no nie jest łatwa, więc ja, ja myślę, że y, y, no, że trzeba patrzeć troszkę w takiej perspektywie. No to znaczy, jeżeli, jeżeli porównamy to, co się dzieje obecnie, z tym, co było kiedyś, nie wiem, dwa lata temu, prawda, czy trzy lata temu, no to poza tą straszną rzeczą, jaką była ta katastrofa, no to jednak zrobiliśmy, no nie, nie tylko kilka kroków naprzód. I jeszcze raz powtarzam, Polska została zmieniona, no, i będzie dalej zmieniana. Więc to, to droga może być dłuższa, może być krótsza. Ja chciałem, żeby była krótsza, ale, ale być może będzie dłuższa.
Jeśli mogę zadać pytanie, yy, chciałabym się dowiedzieć, czy w świetle właśnie tej bezkarności władz, o której pan powiedział, pan profesor, w świetle tego podziału, o którym pan profesor mówił, na tych ciemniaków i na tych światłych, w świetle tego, co się dzieje w, w mediach, Czy my możemy w dalszym ciągu mówić o Polsce jako kraju demokratycznym? Czy my możemy w ogóle mówić o demokracji w Polsce? Czy możemy mówić o wolności słowa w Polsce? I w świetle przygotowania tej wizyty smoleńskiej, a później postępowania rządu, jeśli chodzi o śledztwo w sprawie katastrofy, czy my możemy mówić o suwerenności Polski? Jak pan profesor uważa?
No, czy, no tak, czy, czy może istnieć demokracja, gdzie nie ma opozycji, ewentualnie gdzie opozycja jest zagrożona w swoim istnieniu i grozi się jej zdelegalizowanie? Można zadać takie pytanie. Moja odpowiedź będzie taka, no właściwie może istnieć. Ja chciałem Państwu powiedzieć, że ja pracuję w takiej dziwnej instytucji, która się nazywa Parlament Europejski. Proszę Państwa, w Parlamencie Europejskim nie ma opozycji. I powiedzieć komuś tam w Brukseli, że to jest niedemokratyczne, to narazić się na straszne szyderstwo. Ale to oczywiście jest kąśliwa uwaga, dlatego że ja uważam, że to jest poważne schorzenie. Yy, przy czym u nas to, co to mówię, u nas to trwa od dwudziestu lat. To znaczy od samego początku była to, była to była dążenie do monopolizacji. Kiedy ja teraz słyszę, nie wiem, że my dzielimy Polskę, że, że partia Prawo i Sprawiedliwość dzieli, dzieli Polskę, a ja słyszę, jak pada z ust niektórych ludzi, to, to tak jakby, nie wiem, jakby złodziej krzyczał łapaj złodzieja. No czym oni się zajmowali przez te dwadzieścia lat? No dzieleniem Polski się zajmowali przez dwadzieścia lat. Całe serce, umysł, wszystko co mieli, to w to włożyli. Prawda? I te, te podziały w tej chwili zaszły bardzo głęboko i, i zapewne trzeba będzie włożyć wiele wysiłku, kiedy sytuacja się unormuje, a mam nadzieję, że się unormuje, żeby te podziały jakoś, jakoś zasypać.